Witam, w tym tutorialu pokażę, że aby przejąć kontrolę nad stroną WWW, wcale nie trzeba mieć specjalistycznej wiedzy, ani paradoksalnie poświęcać temu bardzo dużej ilości czasu. Na początku wpisujemy w Google frazę admin/login.asp. W schowku mam skopiowane jedno hasło. No i wpisujemy login admin. Wklejam moje hasło. I jak widać, zalogowaliśmy się bez problemu. Kolejny link. Wklejamy hasło. No to się nie udało, nie szkodzi, próbujemy dalej. Trzecia witryna. Znów login admin. Wklejam hasło. Znów zalogowaliśmy się bez problemu. Kolejna witryna. No tutaj się nie udało. Lecimy dalej. Znów login admin. Wklejamy hasło. Zalogowaliśmy się bez problemu. Kolejna witryna. I kolejne bezproblemowe logowanie. Login admin, hasło.
No tutaj serwer wrzuca jakiś błąd, nie mam się teraz czasu to zagłębiać. Szukamy dalej. No to już będzie ostatnia strona. Hasło. No tutaj też się nie udało, ale przypominam, że wchodziliśmy na konto administratora, czyli tak naprawdę gdybyśmy chcieli, moglibyśmy zrobić z tymi stronami wszystko. Jestem pewien, że gdybym używał większej ilości haseł, ta skuteczność byłaby większa.